Dobrze. Po próbie medialnej niewiele można powiedzieć, jak to zwykle bywa, ale y, chyba nie jest to wasza odpowiedź na uroczystość obchodów rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej.
To, to jest ciekawe pytanie, bo w ogóle o tym nie myślałem. Co prawda towarzyszą mi te plakaty na mieście od dłuższego czasu Poland First to Fight i w jakiś sposób one prawdopodobnie tak kładły taką glebę pod to przedstawienie, ale, ale chyba zdecydowanie jednak nie odnosiliśmy się do tej rocznicy. Raczej myśleliśmy o tej wojnie, która już trwa, albo tej, która za chwilę nadejdzie.
Chyba tak jak zwykle intuicyjnie wyprzedzamy pewne, <laughs> pewne zdarzenia, czyli ta wojna, zwłaszcza teraz, która się toczy w Gdańsku, wiemy, nie będę tego mówić, bo chyba nie trzeba. Po prostu to jest, no i to się zbiera, a że y, pracujemy nad transferami przeróżnymi, które są w powietrzu, to pewno wychwytujemy różne rzeczy.
To jest życzeniowy w takim razie tytuł Koniec Wielkiej Wojny, bo ja mam wrażenie, że to jest, ciągle trwa.
No ale w naszym przedstawieniu, co Państwo jakby nie, nie byli w, w stanie zobaczyć, no jednak ten koniec następuje. Nie będziemy zdradzać, o co chodzi w tym, w, w tym końcu, ale koniec będzie. No, w każdym razie to w zapowiedziach naszego przedstawienia mówimy o pewnym przegrzaniu mózgu. Mam, to, to jest może, to, to nie jest jakby radosna myśl o tym, że się na wszystkim za chwilę mózgi przegrzeją z nadmiaru bodźców, z przebodźcowania i to są dwie jakby drogi, no, albo po prostu apokalipsa, albo po prostu tak, że naprawdę odłączy się coś, <laughs> że coś się, jakaś synapsa we wszystkich mózgach rozłączy i wtedy po prostu
Będzie zarządzenie cisza.
Nie możemy spoilerować.
nastanie błoga, błoga cisza. W każdym razie, no, no ta, powiedzmy, że ta wojna już się toczy, a, a według no, no, no wielu historyków i, i innych znawców tematu, tak naprawdę te wszystkie podziały na, na temat tego, że się skończyła wojna, to, to jest tylko jaka, jakaś cezura taka potrzebna jakby historycznie, ale ta, te wojny ciągle przelewają się w siebie, one, one ciągle pulsują, gotują się. A że teraz jesteśmy nie tylko u nas w kraju, ale jakby no na całym świecie z powodu rozmaitych możliwości technologicznych, no uczestniczymy w tej wojnie permanentnie. A ona toczy się na dosyć specyficznym polu i to raczej to jest pole emocjonalne w dużej mierze, a, a, a nie pole, szczęśliwie nie jesteśmy w Aleppo albo w miejscach, gdzie naprawdę fruwają bomby, ale, ale to emocje mogą być podobne.
Ja bym, ja bym naz...
A jaka jest rola Boga? Czy włączy się w końcu w te konflikty?
Sorry.
No właśnie nie, nie, nie mogę spoilerować to. Mm.
Hmm, wracając może do wcześniejszego pytania, ten, wydaje mi się, że spektakl może dotyczyć wszystkich rocznic, e, narodowych rocznic, e, wszystkich e, narodowych, wyzwoleńczych e, porywów i zrywów emocjonalnych, gdzie człowiek o coś walczy. Więc tutaj, myślę, dotykamy dość skrupulatnie pewnego uniwersum, a czy Bóg ma z tym coś wspólnego, czy nie, i powoływanie się na Niego, honor i ojczyznę, to proszę sobie samemu odpowiedzieć.
Właśnie, czy to jest spektakl bardziej o wojence, o tych wojenkach, które sobie toczymy, czy o wojnie?
Znaczy ja nie, ja nie widzę różnicy, bo jeżeli ktoś otwiera internet i no to otwiera, ale ma potrzebę wytransferowania czegoś w przestrzeń międzyludzką. No i otwiera internet i zaczyna tam prowadzić coś, co można nazwać hejtem, albo też po prostu banialuki jakieś swoiste opowiada, które u odbiorcy, czy u niego samego, tego, który to mówi, po prostu jakby on się czuje tak, jakby był już na pokopach Świętej Trójcy, a ten drugi, który odbiera, no to właściwie to już ma karabin w ręku i strzela. I to właściwie fantomowo może to się dziać i to jakby zabija myślą, słowem, ale i be, bez uczynku, a może i uczynkiem, bo wysyła i transferuje tą samą rzecz dalej. Więc jest pytanie o, o ten stan emocjonalny tak naprawdę nas wszystkich, czy to są wojenki, czy to są wojny. Jeżeli na przykład mamy sytuację jakąś, znaczy no jakby nie mogę tego odnieść do tego, co działo się w głowach ludzi lat temu sto, bo wtedy nie żyłem, ale wyobrażam sobie, że na dużych połaciach tego kraju, gdzie nikt nie widział ani Niemca, ani Ruska, po prostu toczyła się wojna przekazywanych informacji. To znaczy, że w tej wiosce tam nawet nikt nie przejechał jednym rowerem z, z granatem w ręku, a po prostu wszyscy byli na wojnie. A, emocjonalnie, a, a ci, którzy byli pod ostrzałem, właściwie mogli czuć, tylko pojawia się jeszcze sytuacja zagrożenia, ale w momencie, kiedy na przykład otwieram internet i widzę jakąś wypowiedź i jakiś człowiek o dziwnej posturze mówi pewne słowa, ja mam wrażenie, że jeżeli wyjdę na ulicę, to on w każdej chwili może po prostu mnie zrównać z ziemią, no to ja nie widzę różnicy pomiędzy tym, że wyjdę, bo nie wiem, kiedy to się może wydarzyć. To może być łapanka faszystów, a to może być po prostu grupa panów, którzy akurat szukają sobie okazji do tego, ażeby znaleźć domniemanego pedała albo domniemanego po prostu jakiegoś tam domniemanego, albo, albo to, co akurat jest w tym momencie ważne, czy to jest Żyd, Arab, czy ktokolwiek inny, a może to po prostu być cokolwiek profesor uniwersytetu, bo komuś zajdą za skórę. Więc to naprawdę nie ma żadnego znaczenia. Atmosfera, atmosfera, chodzi o atmosferę, jakby stan międzyludzkich relacji. A zarazem no, jakby w, Ta wojna, która się teraz toczy, jest dosyć specyficzną i to jakby dziękuję Jackowi Dukajowi za takie sformułowanie, które zamieścił w książce post, po piśmie, że świat zamienił się, w, znaczy no jakby ten kraj czy świat zamienia się w, w osiem miliardów nacjonalizmów. To znaczy, że tutaj właściwie <laughs> już jest, każdy ma swoje własne państwo i jest gotowy po prostu jakby oddać życie za to państwo.
Oddać życie.
Jacek Dukaj mówił między innymi o końcu literatury jako medium, że będą właściwie transfery informacji. A jeśli chodzi o wasz spektakl, to chyba, no bo to była tylko, to już tylko tak, bo będzie bardzo dużo tekstu. I to tekstu estetycznie, bym tak powiedział, innego, bo do tej pory byliście odbierani jako część gdańskiego czy trójmiejskiego środowiska tanecznego, które estetyzuje. Ja wiem, komuś się to podoba lub nie, ale bardzo zwraca uwagę na pewien rodzaj piękna, tak to nazwijmy bardzo roboczo.
Mm. No jasne, jasne, jasne.
A tutaj taki tekst wulgarny, kolokwialny, nie no,
Mm.
Ty tylko
Tak.
no
Leszy.
No dobrze.
kolokwialny i tak dalej. Skąd w ogóle coraz więcej tekstu? No bo od ilu spektakli już ten tekst się pojawia? Czy to brak zaufania do percepcji widzów, którzy mają ogromne problemy z odczytywaniem widowiska tanecznego, czy szukanie nowej formy przez zespół, który, jak tutaj patrzę, no można powiedzieć, się krystalizuje, bo wasz czwórka to już od pewnego czasu i tutaj w, piąty w muszkieter, więc można mówić, że od dwóch, trzech lat jest ta Dada skrystalizowana. Nie?
No, no tak od sześciu, nie no już jakby w, w Enclave występował Piotr i, i, i Kasia, więc jakby dalej intro, dzisiaj wszystko, One, ten spektakl, no to no tak, jesteśmy, można powiedzieć, zespołem, to jest ta grupa ludzi, która z sobą pracuje, a, a jeżeli chodzi o, o tekst, ja nigdy na tekst nie byłem obrażony w Teatrze Dada, a to jest jakby oczywiste, że są tematy, które się, jakby, no, jeżeli teatr dramatyczny, ktoś by oczywiście, no Tomaszewski pięknie tam kiedyś przekładał Hamleta na pantomimę, ale prawdopodobnie no to, no to, no to jakoś jakiś temat się da przełożyć, bo on jest w kodzie kulturowym, a, a inne kody, a inne opowieści są takie, że, że się tego nie da opowiedzieć, no po prostu ruszając się.
Od intro właściwie.
Ale z drugiej strony to no, te wycieczki w stronę, to jest tak, no, zresztą ja to też cały czas mówię, no, że ja nigdy nie nazywałem tego teatru teatrem tańca. To była po prostu jakaś upierdliwość rzeczywistości, która mnie otacza, ponieważ wszyscy nazywali teatr Dada teatrem tańca. To zawsze był teatr. Używaliśmy języka ciała, ruchu, ponieważ wydawało nam się, że to fajnie czyści przestrzeń z, z niepotrzebnych słów. I że, i że można pewne emocje, o, o, znaczy pewne, pewne relacje, pewne, pewne zdarzenia grać fizycznie. I jest, jest okej.
Ale od pewnego czasu no, mam takie poczucie, że bez słowa nie, nie można się skomunikować już z ludźmi. To znaczy, że jakby rozumienie kodów, jeżeli chodzi o ruch, czy jakby czytanie ciała obrazu, zostało tak spauperyzowane przez rozmaitego rodzaju atrakcyjne towary pod tytułem You Can Dance, czy Taniec na lodzie i tak dalej, że, że automatycznie widz nie jest w stanie oglądać ruchu inaczej niż poprzez te właśnie brutalne kalki. Się z trudem się przebija. A z drugiej strony no, jest jak ja, ja, no, ja, ja lubię, jak ludzie mówią. No. Nigdy się przed tym nie broniłem. No. Od, od zawsze coś w tym teatrze mówiliśmy.
Ale obrażałeś się, jak widzowie nie znali włoskiego, prawda? I nie mogli zrozumieć.
No się, to, to gdzie się obrażałem? No dostali, ja po, pre, po premierze, która była radykalna, że nikt nie dostał kartki z tekstem, to faktycznie to się trochę pomyślałem, że to jednak przesada, no i potem jednak już widz miał kartkę na przedstawieniu z tekstem.
Nie, ale te stare spektakle Dada, oczywiście już nikt nie pamięta, ja sama nawet nie, to było bardzo dużo tekstu przecież. Peep Show, Werner Schwaba, bardzo mocne teksty w dawnym stylu.
Peep Show, w, w, komedia w dawnym stylu, gdzie Nietzsche był cytowany w dużych fragmentach.
No. Był okres, kiedy mieliśmy bardzo dużo słów, potem był okres, kiedy jakby fizyczność ciało trochę przejmowało i wydaje mi się, że my tak, tak się bujamy trochę i w zależności po prostu od tematu.
A z drugiej strony, z drugiej strony jeszcze jakby mówiąc raczej o tej, o tej gotowości, no bo tu jest taka ekipa ludzi.
Praca...
No tutaj Wojan to jest aktor dyplomowany i no jakby śmieję się z tego, ale to jest...
No, bez przesady. <clears throat> To znaczy brak wyobraźni ludzkiej też jakby dokładnie nakreśla temat naszego spektaklu, degrengolady informacyjnej. Że człowiek potrzebuje mieć białe albo czarne, mówiąc najprościej, jak mówi ten najmądrzejszy. E, Ja bardzo przepraszam, ale prawdziwa sztuka bawi się formą i to nie jest, kurczę, jedna forma. O, i tu będzie dużo muzyki ciekawej, będzie dużo ciekawego tekstu i no jak ktoś ma klapki na oczach, to może kiedyś przejrzy na oczy, ale właśnie hmm, ten spektakl mówi o tym, że to może nie być do końca możliwe.
No nie podoba mi się takie mówienie w ogóle, tak, o widzu i tak dalej. To jest taka lekko wywyższe-, wywyższeniowa bucerka.
No jasne.
Ale ja chciałem zapytać o pracę zespołową, bo
Jestem bucem, zapraszam.
nie mówię o człowieku, tylko o formie w wypowiedzi. Bardzo nie lubię czegoś takiego. Praca zespołowa. Kto napisał Chocolate Jesus? Jak powstawały teksty?
Znaczy to wtedy się strasznie, znaczy to, to teksty, które my tu mówimy, to, to jest tak, że to, tłumaczenie tego Chocolate jest, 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 jest piosenka finalna, która jest w przedstawieniu, jest, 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 jest Wojana.
Jest moje, Waitsa jest piosenka, e, też moja.
Teksty nasze są efektem e, prób improwizowanych, e, gdzie e, po prostu pojawił się ten tekst. E,
Znaczy zarysowaliśmy postaci, tak? One mają konkretne, jest mister U, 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 tak?
Uber Eats.
Uber Eats, jest missus Media, jest powsta-, tak?
Mały powstaniec.
Mały powstaniec, jest urzędnik Zieleni Miejskiej i na bazie jakby takiej bardzo no, abstrakcyjnej, abstrakcyjnego hasła szukaliśmy odpowiednich tekstów, słów, postaci, chodzenia jakby.
A jeszcze, jeszcze dalej, potem jakby wracając do tego, bo, ponieważ jak, jak już tam padło wcześniej, że stanowimy jakiś specyficzny zespół i, i to jest tak, że, że każda, każdy, znaczy tutaj Piotr, Kasia, Kasia, Piotr, Gustowska, Stanek, no przez te wszystkie lata my trenujemy e, taką pełną obecność sceniczną, to znaczy nie nastawioną na abstrakcję ruchową, tylko trenujemy aktora. E, I, i czerpiemy z tego w tym przedstawieniu. To jakby to jest, to są aktorzy, którzy żonglują formą. Więc to, czego tutaj używamy i, i, i jak to prowadzimy, to jest, no to jest po prostu jakby efekt rozwoju tej ekipy. Tak.
A ja, dobrze, to oni już skończyli. A ja bym chciał, żeby młodzi coś powiedzieli. Jak się
Proszę bardzo.
Tak?
czujecie, ale nie no, to to jest nadal do wszystkich. A w...
No ja chciałam pójść, żeby, że coś tak się...
Żeby co, żeby zapalić, czy przez telefon?
<laughs> Tak, tak, chciałam iść zapalić.
A,
Do widzenia.
a jak wy się czujecie w, pracując z tak doświadczonymi artystami? Bo bardzo często jest tak, że w, szczególnie w zespołach rockowych liderzy są od początku i dobierają na przykład basistę i perkusistę, żeby zespół mógł funkcjonować i przechodzi się w, na gwiazdy, które są nośnikami w danej marki. Czujecie się w, współrzędni w stosunku do gwiazd i założycieli teatru?
Proszę, Piotr.
<laughs> Współrzędno, czy, ja nie wiem, ja nigdy nie, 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 nie czułem jakiejś y, różnicy. W sensie jakby wydaje mi się, że staraliśmy się i pracowaliśmy nad tym też na próbach, żeby to jednak, no, żebyśmy byli współrzędni wszyscy sobie na równi. Wiadomo, że to nie jest, znaczy no, za tym idzie doświadczenie, lata pracy i tak dalej, ale generalnie nie, no ja się czuję okej. <laughs>
Czy to jest tak, że przy, przy każdym jakimś nowym e, spektaklu, który robimy, to jest nowe spotkanie i ono jest jakieś coraz, coraz fajniejsze. To jest moje odczucie, że po prostu jest coraz, y, nie wiem, jakieś bardziej złożone, złożona współpraca.
Zadam pytanie takie może nietypowe. Tak jak Teatr Ósmego Dnia nie ma zamiaru kontynuowania idei, nazwy i tak dalej po zaprzestaniu przez nich działalności, nie będzie przeka- przekazania pałeczki w sztafecie pokoleniowej. To jest ich decyzja.
Można i należy ją w pełni uszanować. Czy wy jako liderzy chcecie, żeby Dada funkcjonowała do końca tam iluś tam wojen?
Wiecznie?
To znaczy powiem tak, jakiegoś twardego założenia, jakiegoś twardego założenia, że tak musi być, nie ma,
Ktoś tu jest futurologiem, to niech się wypowie. No.
Dada istnieje.
ale Dada jest, jeżeli ono się po prostu naturalnie jakoś pociągnie dalej, to nie będziemy chyba z Leszkiem tutaj, tak? Tylko znaczy to liczymy, że to powinno się wydarzyć naturalnie, to znaczy bez, bo sami nigdy właśnie nie mieliśmy jakby takiego,
Znaczy nigdy nie wiadomo, co jest za zakrętem i to, to jest tak tyle niewiadomych e, każdego dnia, że to właściwie nie ma co w ogóle kombinować, no.
Zresztą jest no, temat na dłuższą rozmowę o tym, czym jest kultura i sztuka u nas, w naszej kochanej ojczyźnie i jak żyją artyści.
No, czy, czy, dalej, czy dalej będzie, czy dalej będzie widz, czy, czy, czy on będzie chciał to oglądać, to to jest warunek sine qua non.
znaczy na pewno
Jeżeli będzie jakiś widz, no to pewnie ten teatr będzie istniał, a jeżeli nastąpi e, taka redukcja jakby odbiorcy, że e, to będzie tylko działanie po to, żeby zrobić premierę, no to, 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 no to, to, to się siłą rzeczy trzeba zastanowić, co robić dalej. A, a tu jest, jakby, myślę, że to jest powszechne pytanie o, o, o widza i zwłaszcza w takiej przestrzeni nieinstytucjonalnej jak nasza, e, więc to jest, jakby tutaj chyba nie ma co, nie ma żadnego biznesplanu na przyszłość, ponieważ ten biznesplan można każdego dnia po prostu gdzieś schować. Nigdy nie chcieliśmy być teatrem komercyjnym, żeby mieliśmy, mieliśmy rozmowę parę dni temu w, w Spatifie, a czy nie w Spatifie, tylko w dwóch zmianach w Sopocie, no i pewna pani, no jakby z, z pełnym dobrodziejstwem jakby, jakby pytając się o to, co my robimy i tak dalej, no i, i zaczyna mówić o Patryku Vedze, no i o tym, jak on trafia do odbiorcy, więc i to jakby jest oczywiste, ja w pełni rozumiem to, co ta pani powiedziała, tylko że, tylko że to absolutnie nie jest, nie, znaczy to nie jest jakby ta przestrzeń, nie, nie po to się to robi.
Nie są nasi odbiorcy.
Jeżeli, to, jeżeli widz będzie, a w, no to wtedy będzie, no. Jest pytanie, gdzie on jest. No to jest jakby ostatnio wielokrotnie takie bardzo ważne pytanie, gdzie jest ten, gdzie jest ten widz, no. Czy my go zgubiliśmy, czy on się zgubił, czy ktoś go zamordował po drodze, czy on siedzi w kanałach i ma swoje powstanie i go nikt nie widzi i on, i on tam, i on tam czeka albo coś, nie wiem.
tak w kanałach jest.
No nie mam, nie mam żadnego pojęcia, też mam swoje lata i prawdopodobnie gdybym miał dwadzieścia pięć, to bym inaczej w to wchodził, bo bym rozpoznawał rzeczywistość, a teraz mnie ona zaskakuje. I ja nie do końca mam te narzędzia, albo jakby nie wierzę w te narzędzia, nie, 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 nie rozumiem tych narzędzi komunikacyjnych i, i tego, co tak, więc jakby to, to zobaczymy dalej, no.